Hej, panienki, posłuchajcie, raz, dwa, trzy. I gazety przeczytajcie, raz, dwa, trzy. Są tam wesołe nowinki, będzie pobór na dziewczynki. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Najpiękniejsze z okolicy, raz, dwa, trzy. Przeznaczają do konnicy, raz, dwa, trzy. A która nie ma ochoty, to ją wezmą do piechoty. Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Pułk najpierwszy z Radomianek, raz, dwa, trzy.
Ma się nazwać pułk ułanek,
raz, dwa, trzy.
Wielkie wezmą do dragonów, stare panny do furgonów. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Tłuste, grube i pękate, raz, dwa, trzy. Powsadzamy na armatę, raz, dwa, trzy. A gdzie będą twierdze puste, wsadzimy Żydówki tłuste. Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Do sztandaru zakonniczki, raz, dwa, trzy. A do szturmu baletniczki, raz, dwa, trzy.
Szwaczki zostaną w rezerwie, gdy się której co rozerwie. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Te, co pięknie wyśpiewują, raz, dwa, trzy. Na trębaczy się promują, raz, dwa, trzy. A co ciągle wykrzykują, do doboszy się zwerbują. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Która krzyknie, ja potrafię, raz, dwa, trzy. Będzie służyć w telegrafie, raz, dwa, trzy. Panny blade bez humorów pójdą służyć do taborów. Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Która panna urodziwa, raz, dwa, trzy. Będzie w wojsku dość szczęśliwa, raz, dwa, trzy.
Weźmie szlify, akselbanty, tak jak mają adiutanty. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Wygadana porucznikiem, raz, dwa, trzy. Wykształcona pułkownikiem, raz, dwa, trzy. Gdy będzie chłopców kochała, dojdzie stopnia generała. Raz, dwa, raz, dwa, trzy.
Najładniejsze zaś dziewczyny, raz, dwa, trzy. Przydzielimy do kantyny, raz, dwa, trzy.
I szepniemy im do uszka, możesz panna przyjść do łóżka. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Gdy Bernardyn się dowiedział, raz, dwa, trzy. Już w klasztorze nie wysiedział. Raz, dwa, trzy. I zgłosił się z takim planem, by mógł zostać kapelanem.
Raz, dwa, raz, dwa, trzy.